siedemnastego listopada. Zobaczcie na tą trawę tutaj zieloną. Kilka tygodni temu jeszcze to wszystko było suche i szare. Teraz zaczyna rosnąć trawa. Dlatego, że temperatura wieczorami i nocą w końcu opada. Jest rzędu czternastu stopni. Więcej wilgotności w powietrzu. No i dopiero zaczyna rosnąć. Ciekawe jest to też, że dopiero zaczynają liście spadać, więc zaczyna się dopiero jesień tutaj. Z drzew spadają liście, natomiast na ziemi wyrasta trawa, bo jest chłodniej. No teraz jest akurat piętnasta trzydzieści, więc dobry czas na rower. Jest około dwudziestu trzech stopni w cieniu, w słońcu więcej. No może malutki wiaterek jest, więc e, to nie akurat chłodzi idealnie do jazdy rowerem. Przejdę się dalej, pokażę ścieżkę. No, ona jest trochę taka zapuszczona w tym miejscu. Wcześniej można było jeździć. W każdym razie tam macie e, Castillo de la Mola. No, zaraz będę w tamtą stronę jechał. A tutaj oczywiście winogrona zapakowane w worki przed szkodnikami. O, chyba już tam widać zamek. No, wszystko tu jest zielone. Dopiero zaczyna być o tej porze roku. Ciekawe, jak będzie dalej. W grudniu, w styczniu. Grudzień jeszcze jest podobno cieplutki, że można spokojnie jak wiosną działać. To tyle.